Do neta trafiły ważne wycieki na nowy rozdział siódmy i znamy nową współpracę i tryb, jaki trafi do gry. Na wyspie pojawił się kolejny etap eventu, znamy współpracę, która trafi w nowym sezonie, mamy informację o Lego Ninjago na nowy rozdział siódmy oraz jak zawsze mamy sporo zwiastunów nowego sezonu i eventu, lecz zanim sobie do tego przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć prezent za trzysta fałdolców, to koniecznie zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, no i nie zapomnij podbić tego filmu, przesuwając komentarze na bok na telefonie. Przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia w sklepie tak jak te kozaki i o komentarzu z nickiem, a my przejdźmy sobie już do filmu. A więc tak widzowie, pierwszy temat, od którego zaczniemy sobie cały dzisiejszy odcinek, będzie dotyczył niczego innego jak nadchodzącego wielkiego wydarzenia, jakie pojawi się na obecnej wyspie, ponieważ w ostatnich dniach do internetu trafiły kolejne bardzo ważne informacje w jego temacie, a poza tym wszystkim został aktywowany kolejny etap eventu. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, to od kilku ostatnich dni na wyspie pojawiają się nowe etapy przygotowywania do wielkiego eventu, które polegają na tym, że na rogu wyspy w tym miejscu tutaj powiększa się małe drzewko i na dzień dzisiejszy jest tam aktywny trzeci etap eventu. Etap ten wygląda mniej więcej tak, że z takiego małego drzewka, które było cały czas na wyspie, pojawił się domek na drzewie, w którym pojawił się tylko jeden element, czyli telewizor, i na telewizorze tym pojawiają się różne zdjęcia, takie jak te widoczne w tle, a jedno ze zdjęć to zdjęcie prosto z eventu. Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, bądź nie oglądali przykładowo mojego wczorajszego filmu na kanale, to tutaj przypominamy, te zdjęcie widoczne w tle ukazuje nam fragment wydarzenia na żywo i na zdjęciu tym widać dwie pary oczu, a sama postać, która tam jest, to mroczna obecność, z którą stoczymy walkę na evencie. Z takich jeszcze dodatkowych informacji co do tych etapów, które przygotowywują nas do wielkiego wydarzenia, to dodam, że już na dniach na wyspie powinien zostać aktywowany czwarty i jeszcze zaszyfrowany etap, w którym pojawią się tam te elementy widoczne tutaj, ponieważ wraz z tym pojawi się tam jeszcze odliczanie do eventu. Sam etap powinien zostać aktywowany w Fortnite dokładnie dzisiaj lub najpóźniej będzie aktywowany on jutro we wtorek, tak więc spokojnie, niebawem będzie tam odliczanie i dzięki temu poznamy już dokładny dzień i godzinę eventu, ale to nie wszystko, bo pewna osoba dała nam znać, jak wielki będzie ten event. Pewien leaker na Twitterze wkleił wypowiedź osoby, która podobno widziała całe te wydarzenie, które będzie miało miejsce w Fortnite, i osoba ta daje znać, że będzie to jeden z najlepszych eventów porównywalnych do eventu końcowego na rozdział drugi, co widzicie tutaj, a sam event ma być w top pięć eventów fabularnych Fortnite'a. Tak więc kochani, już za niecały tydzień zobaczymy, czy rzeczywiście będzie to tak wielkie wydarzenie jak te, które były w rozdziale pierwszym i rozdziale drugim, ale obecnie musimy czekać na więcej wycieków. Do tematu eventu jeszcze sobie kiedyś wrócimy, a teraz pozostawmy sobie już ten temat i przejdźmy sobie do tematu nadchodzącego nowego sezonu, jaki zostanie wprowadzony do Fortnite'a, ponieważ w ostatnich dniach poznaliśmy kolejne nowości, jakie zostaną wprowadzone do gry wraz z jego pojawieniem, a jedną taką jest przykładowo informacja na temat nowej współpracy, którą co najważniejsze sporo z was powinno dobrze znać.
Cały ten temat w ostatnich dniach został nam podany przez dokładnie tego leakera widocznego w tle, który napisał nam, że do Fortnite nadchodzi nowa kozacka współpraca z South Parkiem, lecz poza tą informacją nie pojawiły się żadne dodatkowe informacje w tym temacie. Co jednak ciekawe w tym wszystkim, nie wiem czy wiecie, ale ta współpraca, która właśnie ma pojawić się w Fortnite, z tego co udało mi się przeczytać w internecie, nieraz przewijała się w serialu Simpsonów, ale nie jako coś głównego, tylko bardziej były to takie subtelne nawiązania, które były po prostu widoczne w tle i nie każdy je widział. To wszystko podpowiada nam tylko tyle, że sama współpraca może zostać wprowadzona do Fortnite'a wraz z startem nowego już sezonu, który trafi do gry, ponieważ mimo tego, że nowy sezon jest sezonem współpracy, to niewykluczone jest to, że w trakcie jego trwania będą pojawiały się również inne fajne współprace. Co do tego, czego można się spodziewać z okazji wydania całej tej współpracy, to między innymi spodziewajcie się, że do gry trafią wszystkie te skiny widoczne teraz na moim ekranie w tle oraz ich dodatkowe przedmioty kosmetyczne i raczej na pewno wszystko trafi do sklepu z przedmiotami. Poza tym spodziewajcie się, że do Fortnite'a jak to zawsze zostaną wprowadzone jakieś darmowe nagrody dla graczy, bo przeważnie gdy dostajemy wielką współpracę, to albo do gry trafia turniej o darmowego skina z niej, albo dostajemy zadania o nagrody, więc takiego czegoś też można się spodziewać. No i jeżeli okaże się, że współpraca ta będzie naprawdę bardzo i to bardzo duża, to dodatkowo można się jeszcze spodziewać, że pojawią się jakieś dodatkowe zmiany na wyspie, ale tutaj nie spodziewałbym się czegoś wielkiego i raczej będą to jakieś małe zmiany z nimi związane, ale na teraz, tak jak mówiłem, nie mamy szczegółów na temat tego, co tam trafi. Mimo wszystko spodziewajcie się, że współpraca ta zostanie wprowadzona do gry w nowym minisezonie drugim, a jeżeli nie trafi ona w nowym sezonie, to najpóźniej trafi dopiero w nowym rozdziale siódmym. A skoro wspomniałem wam chwilkę temu o nowym rozdziale siódmym, to przejdźmy sobie teraz do informacji w tym temacie, bo co ciekawe, to właśnie w tym temacie pojawiło się najwięcej informacji, a pierwsza, którą dla was mamy, to informacja na temat pewnej współpracy, jaka trafi w nim do gry oraz, co ważne, pewnego nowego trybu gry, jaki trafi wraz z tą współpracą. W ostatnich dniach w internecie pojawiły się informacje na temat ogromnej współpracy wraz z Kosmicznym Meczem, czyli z amerykańskim filmem, z którego zdjęcia macie przedstawione w tle, a dalej w poście poznajemy szczegóły na temat nowości, które trafią do gry. Dowiadujemy się tam, że współpraca ta będzie miała jakieś ogromne nowości związane z U E F N, czyli trybem kreatywnym, który w plikach gry są oznaczone jako Pimlico, jest to tylko nazwa kodowa, dostaniemy tam nowe skiny i przedmioty kosmetyczne oraz sporo innych fajnych rzeczy. Dla nas jednak ważniejsza jest ta nazwa kodowa, która jest związana z tym nowym trybem, który trafi do U E F N, ponieważ co najważniejsze, ten leaker tutaj dodaje nam, że sama nazwa kodowa jest wykorzystywana obecnie w plikach do niewydanego jeszcze trybu gry, a to może oznaczać, że dostaniemy nowy tryb w Fortnite. Żeby bardziej potwierdzić ten temat, że do Fortnite nadchodzi nowy tryb gry, mamy jeszcze informację na temat tego, że poza tym, że nad nim pracuje Epic Games, pracuje też nad nim Warner Brothers, czyli twórca filmu Kosmiczny Mecz, a dodatkowo sam tryb gry ma mieć rankedy, w których będzie aż osiemnaście dywizji. Wiemy też, że tryb ten ma zostać wprowadzony do Fortnite'a wraz z startem nowego rozdziału siódmego, ponieważ tryb rankingowy związany z tym trybem ma trafić do gry pierwszego grudnia, czyli po starcie nowego rozdziału, więc cała ta współpraca powinna trafić do Fortnite'a wraz z startem rozdziału siódmego, a wraz z tym nowy tryb gry. Co do tego, jaki może być to tryb gry, to oczywiście tak jak nawiązuje ten serial, może być to oczywiście koszykówka, a my już nawet kilka lat temu mieliśmy informację, że twórcy chcą dodać tryb właśnie koszykówki, co podaje nam ten leaker tutaj, więc można się spodziewać, że taki tryb trafi w rozdziale siódmym. Tak więc kochani, nowym trybem gry rozdziału siódmego jest oczywiście tryb koszykówki wraz z całą tą nową współpracą i spodziewajcie się, że w nowym rozdziale pojawi się jeszcze więcej nowych trybów gry. Ale spokojnie kochani, bo to nie wszystkie informacje na temat rozdziału siódmego, jakie dla was dzisiaj przygotowałem, ponieważ poza informacjami na temat nowego trybu gry i nowej współpracy, mam dla was informacje na temat współpracy z LEGO Ninjago, bo jak jeszcze nie wiecie, ta współpraca ma trafić do gry po starcie nowego rozdziału. Sama współpraca, jak nie wiecie, trafi na sto procent do gry, ponieważ została potwierdzona już jakiś czas temu i współpraca ta będzie obejmowała tylko i wyłącznie tryb LEGO Fortnite i wspominam wam o tym tutaj, bo właśnie poznaliśmy szczegóły tej współpracy. Cały ten temat został podany nam w ostatnich dniach przez leakera Hypexa na Twitterze, który napisał nam wszystkie szczegóły na ten temat i dowiadujemy się tam, że karnet LEGO będzie zawierał przedmioty z LEGO Ninjago, nowy motyw LEGO Fortnite to motyw o tematyce nadejścia smoka, ale to nie wszystko. Dalej w poście dowiadujemy się, że do Fortnite'a ma zostać wprowadzona jeszcze jedna postać i ma być to postać Lord Ras, ten widoczny na ekranie w tle i co ciekawe ma być to nowy złoczyńca, więc można się spodziewać, że będzie on jako boss na wyspach LEGO lub będzie coś z nim się działo na waszych mapach w grze. Mimo wszystko te wszystkie informacje potwierdzają nam, że do Fortnite'a wraz z nadejściem nowego rozdziału zostanie wprowadzona cała współpraca z LEGO Ninjago i spodziewajcie się jeszcze jakichś darmowych nagród, bo będzie to naprawdę ogromna współpraca i może też trafią jakieś nowości do trybu podstawowego. A szczegóły na temat tej współpracy, takie jak oczywiście postacie, które tam będą i inne ważne elementy, poznamy dopiero w trakcie trwania nowego już sezonu, tak więc na te informacje musimy sobie jeszcze wszyscy poczekać. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat nowego rozdziału, wielkiego eventu i nowego sezonu, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry i komentarz nowy sezon, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się film o właśnie takiej tematyce, to dodatkowo jak zawsze każdy z was dostanie ode mnie serducho w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!